Говорит Москва. Говорит Москва.
Witajcie. Dzisiaj muszę wyjaśnić kilka, wydawałoby się, kwestii oczywistych. 3 lata zmasowanej propagandy skutecznie powiązało wam supełki na zwojach nerwowych i impulsy elektryczne przestały przepływać. Niedługo na odkrytych częściach waszego ciała pojawi się zielonkawe przebarwienie. Ale spokojnie, to nie trzeciorzędowa kiła, tylko chlorofil. Znak, że za chwilę rozpocznie się fotosynteza. Po 3 latach propagandy Bartosiaka i reszty staliście się społeczeństwem zeroemisyjnym. Może późną wiosną lub wczesnym latem, gdy ruszy wegetacja, to zacznie się myśleć, ale pewności nie mam. W mediach pojawiają się nagłówki, że Ameryka zdradziła Ukrainę, że Trump zdradził Zełenskiego. Po pierwsze, nie ma takiego ciała politycznego jak Ameryka. Są 3 finansowe gałęzie rywalizujące ze sobą, co omawiam w swoim schemacie w filmie poniżej. Natomiast sam Zełenski nie istnieje. To głos suflera na kokainowym haku z palcem Richarda Moore'a, wetkniętym w tyłek tak głęboko, że porusza jego ustami. Mamy kończącą się za miedzą wojnę, a większość z was nie potrafi poprawnie zdefiniować, kto tak naprawdę tą wojnę toczy. Skupcie się teraz, bo powtarzać nie będę. Wojnę zaplanowali i wywołali lewicowi i prawicowi globaliści ze Stanów Zjednoczonych i Europy. Wykorzystali w tym celu narzędzie, jakim była Ukraina. Przemiły naród ukraiński zgodził się popełnić samobójstwo w imię swoich interesów. Żeby jednak mieć pewność, że narzędzie będzie działało poprawnie, należy je naoliwić. Oliwą był duch Stiepana Bandery, wypuszczony jak zły dżin z butelki. Duch neofaszyzmu, duch wręcz patologicznej nienawiści do wszystkiego, co się rusza, w tym Polaków i Rosjan. Kult Bandery był obecny wszędzie, od przedszkoli po jednostki takie jak Azow i Prawy Sektor. Terror neofaszyzmu zdominował życie publiczne na Ukrainie od 2014 roku. Tak wygląda obóz agresorów, który na całe szczęście przegrywa. Obóz zwycięzców to oczywiście Rosja, która po raz kolejny ratuje świat, oraz elity narodowe Ameryki, które dzięki zakulisowemu sojuszowi z Rosją, Watykanem oraz prawym skrzydłem demokratów, czyli Obamą, wygrały wybory w Stanach Zjednoczonych. Prawicowi globaliści w USA tuż przed wyborami wykonali zwrot o 180 stopni i poparli narodowców. Teraz są z nimi w sojuszu, ale pełnią rolę junior partnera. Dlatego m.in. prawicowi globaliści z Europy, którzy zostali bez opieki, weszli pod parasol lewicowych globalistów. Wszystkie te liberalne kukły ulepione z kokainy i muchomorów, zwane dalej jako polityczne elity Zachodu, od 20 stycznia są kontrolowane przez radykalne skrzydło Londynu, czyli wywiad MI6.
O ile w USA Trump rozpoczął dość zdecydowaną walkę z tą neotrockistowską hołotą, to dla obecnych przywódców Unii Europejskiej i brukselskiej biurokracji wojna z Rosją stała się swego rodzaju pracą życia, obsesją, której podporządkowane jest absolutnie wszystko. Unia Europejska w obecnym kształcie nie może się już zatrzymać, gdyż cel jest ogromny, a cała akcja odbywa się w dość komfortowych warunkach. Europejczycy nie giną na polu bitwy, przywódcy i elity Europy stali się bajecznie bogaci, więc nikt nie ma interesu, żeby tą wojnę zakończyć. To, że na wschodzie giną ludzie, to, że zwykłym ludziom w Europie żyje się coraz gorzej, nie jest przedmiotem dyskusji. Pokój przez siłę, czyli pobór Ukraińców od 14 roku życia albo od 10, a najlepiej wywozić ciężarne kobiety, żeby rodziły prosto w okopach. Wtedy z takiego dziecka wyrośnie wojownik, który na pewno pokona Putina. Oczywiście to bestialstwo dzięki Trumpowi i Putinowi zmierza do rychłego końca. Na obóz przegrany nałożona zostanie kontrybucja, a wszyscy, którzy wspierali neofaszyzm i przyczynili się do tej niewyobrażalnej tragedii, zostaną z czasem osądzeni. Co dalej? Jak i czy zostanie podzielona Ukraina? Czy nasze wojska mimo zapewnień polityków wejdą na Ukrainę, czy nie wejdą? O tym mówię w kanale dla elity, czyli ludzi, którzy mają mózg. Trzymajcie się, hej!